Witam w pięćset pięćdziesiątej czwartej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Lew Rockwella pod tytułem Dlaczego jestem anarchokapitalistą? Najpierw zacznę od tego, dlaczego ja nim jestem. A to z kilku prostych powodów. Po pierwsze, wolę być konsekwentny. Wolę się przestać oszukiwać. Wolę nie doszukiwać się usprawiedliwień, uzasadnień dla zinstytucjonalizowanej przemocy i grabieży, bo uważam, że przemoc, jak i przymus są niemoralne w każdej postaci. Uważam, że państwo nie powinno stać na jej straży, na jej czele, nie powinno odgrywać roli decyzyjnej, nie powinno mieć prerogatyw i uprawnień, by kimkolwiek rządzić, dlatego nie daję mu legitymizacji do tego. Z kilku prostych powodów. Po pierwsze, dlatego, że uważam, że człowiek jako kowal swojego losu, wyposażony w godność ludzką, samoświadomość i przede wszystkim wolną wolę, jest kowalem swojego jestestwa. Wykuwa swoje kształty i kontury i kieruje swoim życiem poprzez samoposiadanie i samopanowanie. Jest właścicielem swojego ciała i umysłu. Dlatego nikt nie ma prawa sprawować nad nim kontroli. I po drugie, uważam, że agresja jakakolwiek wymierzona przeciwko jego godności, jego cielesności jest złem, złem niekoniecznym. Uważam, że rząd jest mafią, jest gangiem, jest organizacją przestępczą, zbrodniczą, którą należy odrzucić, zanegować. Uważam, że nie ma żadnego, ale to żadnego powodu, by uzasadniać grabież w jakiejkolwiek wyższej rzekomo intencji, w wyższym rzekomo celu. I pozwolę sobie na uzasadnienie tego zacytować fragment z manifestu nowego libertarianizmu Samuela Edwarda Konkina trzeciego. Taka instytucja przymusu centralizująca niemoralność, popychająca do kradzieży oraz morderstw i koordynująca ucisk na skalę niewyobrażalną dla przestępczości prywatnej istnieje. Jest to mafia nad mafię, gang nad gangi, spisek nad spiski. Liczba ludzi zamordowanych przez tę instytucję w ciągu kilku ostatnich lat przewyższa liczbę wszystkich zgonów, do jakich doszło wcześniej na przestrzeni dziejów. Wartość dóbr skradzionych przez nią w ciągu kilku ostatnich lat przewyższa wartość całego bogactwa, wytworzonego wcześniej na przestrzeni dziejów. Liczba umysłów, które instytucja ta zwiodła celem swojego przetrwania w ciągu kilku ostatnich lat, przewyższa liczbę umysłów omotanych jakimikolwiek irracjonalnymi ideami głoszonymi kiedykolwiek wcześniej na przestrzeni dziejów. Ta instytucja to państwo, nasz wróg. W samym tylko dwudziestym wieku wojna doprowadziła do wymordowania większej liczby ludzi niż kiedykolwiek wcześniej. Podatki i inflacja przyczyniły się do kradzieży mienia o wartości większej niż wszystkie wytworzone kiedykolwiek wcześniej bogactwa, a polityczne kłamstwa, propaganda i nade wszystko edukacja spaczyły więcej umysłów niż wszystkie wcześniejsze przesądy. Niemniej jednak wśród wszystkich celowych działań dezorientujących i zaciemniających rzeczywistość, nić rozumu wytworzyła włókna oporu, aby spleść je w stryczek dla państwa. Libertarianizm. Tam, gdzie państwo dzieli i niszczy swoich przeciwników, libertarianizm jednoczy i wyzwala. Gdzie państwo zaciemnia, libertarianizm rozjaśnia. Gdzie państwo ukrywa, libertarianizm ujawnia. Gdzie państwo uniewinnia, libertarianizm oskarża. Libertarianizm wyprowadza całą swoją filozofię z jednego prostego założenia. Inicjowanie agresji albo grożenie jej zainicjowaniem przymus jest złe, niemoralne, niesprawiedliwe, niesłuszne, wysoce niepraktyczne i tak dalej. I zakazane. Wszystko inne jest dozwolone. Libertarianizm w tym stadium rozwoju określił problem i wskazał rozwiązanie. Państwo kontra rynek. Rynek to suma całego dobrowolnego działania ludzkiego, oddolnego. Jeśli ktoś działa bez inicjowania przemocy, stanowi część rynku. W ten sposób ekonomia stała się częścią libertarianizmu. Libertarianizm zbadał naturę człowieka, aby wyjaśnić jego prawa wynikające z zakazu inicjowania agresji. Od razu okazało się, że człowiek, kobieta, dziecko, Marsjanin ma absolutne prawo do życia i swojej własności, a żadnego prawa do życia i własności innych. W ten sposób filozofia obiektywistyczna stała się częścią libertarianizmu. Libertarianizm postawił pytanie, dlaczego społeczeństwo nie jest obecnie libertariańskie i spostrzegł państwo jako klasę rządzącą, jego grę pozorów oraz bohaterskich historyków usiłujących ujawnić prawdę. W ten sposób historia rewizjonistyczna stała się częścią libertarianizmu, który odkrył naturę państwa jako ekspansjonistycznego i wrogiego postępowi, jako powstałego na drodze genezy egzogenicznej, czyli z, poprzez zewnętrzną napaść, wywłaszczenia, wysiedlenia i zbrojne konflikty, które krwawo mordowały całe pokolenia. Psychologia, szczególnie w rozwiniętej przez Thomasa szaza postaci kontrpsychologii została przyjęta przez libertarian usiłujących wyzwolić się zarówno z więzów państwa, jak i z samouwięzienia. Szukając formy artystycznej do wyrażenia budzącego gro- zgrozę potencjału państwa i przedstawienia możliwości, jakie daje wolność, libertarianizm odnalazł ją w istniejącej już science fiction. Zwolennicy wolności dojrzeli w dziedzinach politycznej, ekonomicznej, filozoficznej, psychologicznej, historycznej i artystycznej pewną całość, jednoczącą ich we wspólnym oporze. Zjednoczyli się, gdy obudzili swoją świadomość. W ten sposób libertarianie stali się ruchem zorganizowanym. Ruch libertariański rozejrzał się wokół i dostrzegł wyzwanie pokonać państwo naszego wroga wszędzie, od oceanicznych głębin przez miejsca wypalone słońcem po powierzchnię księżyca, w każdym kraju, ludzie, plemieniu, narodzie i w każdym indywidualnym umyśle. Zauważyli, że demoliberalne próby okiełznania państwa, ograniczenia go spełzły na niczym. Zarówno monteskiuszowski trójpodział władzy, demoliberalna kadencyjność wyborów, tudzież możliwość oferowania ludziom partiokracji, czyli pewnego pluralizmu, tak samo ustawa zasadnicza, tak zwana konstytucja. Żadna z tych metod nie była w stanie skrępować lewiatana, który zawsze wyzwalał się i dokonywał ekspansji. Niektórzy usiłowali bezzwłocznie zawrzeć sojusz z innymi wrogami elity, władzy w celu obalenia ówczesnych władców państwa. Inni dążyli do natychmiastowej konfrontacji z jego funkcjonariuszami. Jeszcze inni poszli drogą kolaboracji ze sprawującymi władzę, którzy oferowali zmniejszenie ucisków w zamian za głosy. A niektórzy rozpoczęli intensywne, długofalowe działania celem oświecenia społeczeństwa, aby zbudować i rozwinąć ruch. Wszędzie pojawili się aktywiści Sojuszu Libertariańskiego. Nie byli to fantaści oderwani od rzeczywistości, nie byli to utopiści i zbuntowane nastolatki, które pragnęły chaosu, bezprawia, ale oddolnej kooperacji, wolnej organizacji, współpracy. Wyższe sfery państwa nie miały zamiaru powstrzymywać się od grabieży przy pierwszych oznakach sprzeciwu ani oddawać swoim ofiarom ich własności. Pierwszy kontratak przyszedł ze strony antyzasad zasianych przez zdeprawowaną kastę intelektualną, defetyzmu, rezygnacjonizmu, minarchizmu, kolaboracjonizmu, gradualizmu, monocentryzmu i reformizmu, z przyjmowaniem państwowych stanowisk włącznie, żeby usprawnić etatyzm. Wszystkimi tymi antyzasadami, dewiacjami, herezjami, autodestrukcyjnymi i wewnętrznie sprzecznymi doktrynami zajmiemy się kiedy indziej. Najgorsza z nich wszystkich jest patriarchia, fałszywa koncepcja głosząca, że do libertariańskich celów można dążyć państwowymi środkami, zwłaszcza poprzez partie polityczne. Powołanie do życia partii libertariańskiej było drugim kontratakiem przypuszczonym przez państwo na początkujących libertarian, którzy mieliby uwierzyć w to, że można pokonać wroga jego własną bronią, że od zasiania drobnej bakterii pojawi się w paszczy lwa próchnica, która stępi jego ostre uzębienie, że wprowadzimy tam konia trojańskiego, który zasieje chaos i dezorganizację. Najpierw wykorzystywano ją jako niedorzeczny oksymoron, później jako najeźdźczą armię, ale w praktyce Lewiatan nie podciął gałęzi, na której siedział. Nie było mu na rękę, żeby samo ograniczyć się i kąsać rękę, która go karmi. I przede wszystkim władza, jak stwierdził Lord Acton, deprawuje, więc pseudolibertarianie, którzy wkroczyli na ścieżkę polityczną, prędko sami ulegli wpływom, pieniądzom i innym benefitom władzy, które skorumpowały ich umysły. Trzeci kontratak to próba wykupienia głównych libertariańskich instytucji, nie tylko partii, przez jednego z dziesięciu najbogatszych kapitalistów w Stanach Zjednoczonych i zarządzania ruchem w taki sposób, w jaki inni plutokraci zarządzają wszystkimi innymi partiami politycznymi w państwach kapitalistycznych. Miarą sukcesu, jaki te państwowe kontrataki przyniosły w deprawowaniu libertarianizmu, było doprowadzenie do rozbicia lewicy, ruchu i fatalnego paraliżu innych jego gałęzi. W miarę jak rosło rozczarowanie libertarianizmem, zawiedzeni nim szukali rozwiązania nowego problemu, zarówno z pomocą, jak i bez pomocy państwa. Konstytucja okazała się być li tylko pasem cnoty, do których lubieżna kobieta rozwiązła lekkich obyczajów posiada zapasowy pęk kluczy. Jak unikać bycia wykorzystywanym przez państwo i jego elitę władzy? W jaki sposób, pytali ci rozczarowani, możemy kroczyć drogą wolności, skoro wiemy, że istnieje więcej niż jedna taka droga? Rynek daje wiele sposobów produkcji, wolną konkurencję i konsumenci danego dobra, ale nie da się mm, konsumpcji, ale nie da się do końca przewidzieć, który z nich zostanie wybrany. Nawet więc jeśli ktoś powie nam, jak dostać się stąd, z etatyzmu tam, do wolności, skąd będziemy wiedzieć, że to najlepsza droga? Niektórzy już odgrzebują stare strategie martwych od dawna ruchów o odmiennych celach. Proponuje się nowe drogi odwołujące się znów do państwa. To błędne koło. Zdrada nieumyślna lub zaplanowana nadal trwa. Nie musi, choć nikt nie potrafi przewidzieć kolejnych kroków, które niechybnie doprowadziłyby do powstania wolnego społeczeństwa ludzi obdarzonych wolną wolą. Można wyeliminować za jednym zamachem wszystkie te działania, które nie posuną sprawy wolności do przodu, a wprowadzenie w życie zasad rynku w niezawodny sposób wyznaczy obszar do przebycia. Z całą pewnością nie ma jednej drogi, jednej prostej niczym linia na wykresie drogi do wolności, ale jest zbiór wykresów, jest przestrzeń wypełniona liniami, które zaprowadzą libertarianina do jego celu.
wolnego społeczeństwa i tę przestrzeń da się opisać. Z chwilą, gdy cel zostanie obrany, a prowadzące do niego drogi odkryte, jedyne co pozostanie każdemu do zrobienia, by dostać się stąd tam, to podjąć działanie. Ten manifest nade wszystko wzywa do takiego działania. Ten skrót pomoże nam odkryć, czym jest anarchokapitalizm. Pomimo nieustającej propagandy przeciwko wolnemu rynkowi, coraz więcej ludzi, być może więcej niż kiedykolwiek, określa się dziś jego zwolennikami. I to wspaniale. Jednakże tym wyrazom wsparcia często towarzyszy nieodzowne ale. Jakieś podważenie, jakieś zatrzymanie się w połowie drogi, niekonsekwencja. Ale potrzebujemy państwa, by zapewniło bezpieczeństwo, rozwiązywało konflikty, czy świadczyło usługi najważniejsze ze wszystkich. Ale skoro uznajemy, że zawodzi ona już w prostych sprawach, takich jak poczta, szkolnictwo, służba zdrowia, transport, to w jaki sposób poradzi sobie z trudniejszymi? Byłaby to sprzeczność, to znaczy z obronnością wewnętrzną i zewnętrzną, wojskiem i policją. Dlaczego miałaby mieć prerogatywy do tego, skoro zawodzi już w o wiele łatwiejszych zadaniach? Prawie bez namysłu ludzie, którzy w innych przypadkach są zwolennikami rynkowych rozwiązań, chcą prywatyzacji wielu sektorów, chcą upoważniać państwo do produkcji najważniejszych, kluczowych dóbr i usług. Wielu wspiera państwowy monopol, chociaż państwo zabezpieczony monopol na produkcję pieniądza, a wszyscy uważają za konieczny monopol państwa na tworzenie prawa i usług ochroniarskich, zamiast przeciwstawionych mu rynkowo różnorodnych służb ochrony, które rywalizowałyby o swoich klientów. Nie znaczy to, że ci ludzie są głupi. Niemal każdy z nas przechodził przez ten etap bycia zwolennikiem ograniczonego państwa, kiedy to po prostu nie przychodziło nam do głowy, by dokładnie przeanalizować nasze założenia i przemyślenia. Na początek, zanim założymy konieczność państwowej aktywności, zastanówmy się nad kilkoma podstawowymi założeniami ekonomicznymi. Monopole, których państwo jest pierwszorzędnym przykładem, prowadzą z czasem do wyższych cen i gorszej jakości oferowanych usług. Zawsze upośledzają rynkową konkurencyjność i jakość. Wolnorynkowy system cen nieustannie gospodaruje zasobami w taki sposób, że oczekiwania konsumentów są spełniane najmniejszym kosztem w rozumieniu utraconych możliwości. Rynek posiada samoregulujące zasady, takie jak bojkot konsumencki, ostracyzm społeczny i tak dalej. Państwo nie może być zarządzane tak jak biznes, co wyjaśniał Ludwig von Mises w Biurokracji. Bez oceny zysków i strat, to znaczy kalkulacji ekonomicznej, organy państwowe nie mają pojęcia, co produkować, w jakich ilościach, gdzie ani w jaki sposób to robić. Każda ich decyzja jest arbitralna, bo nie potrafi zaspokoić potrzeb obywatela. Innymi słowy, gdy przychodzi do świadczenia jakichkolwiek usług czy produkcji jakichkolwiek dóbr przez państwo, mamy wszelkie powody oczekiwać niskiej jakości, wysokich cen oraz arbitralnego i prowadzącego do marnotrawstwa gospodarowania zasobami. Jest wiele innych powodów, dla których zamiast państwa to rynek, będący areną dobrowolnych interakcji między jednostkami, zasługuje na kredyt zaufania oraz dlaczego nie powinniśmy zakładać, że państwo jest niezbędne bez uprzedniej dogłębnej analizy stopnia, do jakiego ludzka pomysłowość i harmonia ekonomiczna rynków mogą się bez niego obejść. Spójrzmy. Państwo zdobywa pieniądze poprzez agresję wymierzoną w pokojowo nastawione jednostki. Państwo zachęca ludzi do wiary w to, że istnieją dwa zestawy zasad moralnych. Pierwszy poznajemy jako dzieci. Mówi nam on, że należy się powstrzymywać od przemocy i kradzieży. Drugi natomiast dotyczy tylko państwa, które jako jedyne może dopuszczać się agresji w stosunku do jednostek w każdej jej postaci. System edukacyjny niezmiennie zdominowany przez państwo zachęca ludzi do uznawania drapieżności państwa za moralnie usprawiedliwioną, a świat dobrowolnych wymian za moralnie podejrzany. Jakoby ludzie zostawieni samopas bez wszędobylskiej kontroli pana, pasterza bydła, za, wzajemnie popełniali czyny zabronione, rzucali się sobie do gardeł, mordowali się, jakoby na ulicach miast miał zapanować chaos. Ludzie przecież nie posiadają mechanizmu sumienia, zdrowego rozsądku i jakiejś samokontroli. A pasterz po całych wiekach polowań ten drapieżnik legnie sobie bezpiecznie, spokojnie obok stada owiec i zacznie je chronić. Przecież przejdzie na wegetarianizm. Przestanie spożywać ich mięso, zmieni dietę. Sektor rządowy zdominowany jest przez grupy interesu, które lobbują za korzystnymi dla nich przywilejami kosztem całego społeczeństwa, podczas gdy sukces w sektorze prywatnym można osiągnąć jedynie zaspokajając potrzeby tego społeczeństwa. Chęć spełniania oczekiwań zorganizowanych grup nacisku niemal zawsze przeważa nad chęcią spełniania oczekiwań ludzi, którzy chcieliby ograniczenia wydatków rządowych, a większość spośród tych ludzi chce je ograniczać i tak tylko częściowo. W Stanach Zjednoczonych państwowe sądownictwo od dwustu lat wydaje niedorzeczne decyzje nie mające praktycznie żadnego związku z jego pierwotnymi założeniami. Państwo uczy swoich poddanych machania flagami, śpiewania piosenek patriotycznych na jego cześć, zaszczepiając w efekcie ideę, że opieranie się wywłaszczeniom i innym bezwzględnym działaniom państwa jest zdradą, zdradą interesu narodowego, jakiejś racji stanu, raison d'état, albo jest zaprzaństwem i pewnego rodzaju mm, ojkofobią, która polega na strachu przed swojością, przed tym, co wspólne, własne i zakorzenione w kulturze lokalnej, tylko dlatego, że urodziło się przypadkowo na tej, a nie innej szerokości geograficznej i ma się na tej podstawie poczuwać złudne poczucie przynależności do kolektywu narodowego, ujętego przymusowo pod wspólny szyld dla subordynacji i pewnego rodzaju sakralizacji władzy, która urasta do rangi świętości. Listę tę można by poszerzać w nieskończoność. Zrozumiałe jest jednak, że ludzie mogą nie zdawać sobie sprawy, jak prawo, które według nich musi zostać narzucone z góry, mogłoby powstać bez państwa. Mimo że jest wiele historycznych przykładów demonstrujących dokładnie taki stan rzeczy, bo ono nie jest niezbędnie potrzebne do tego. Jeśli państwo w toku dziejów zmonopolizowało produkcję jakiegokolwiek dobra lub usługi, słyszymy zawsze panikarskie sprzeciwy wobec pomysłów ich sprywatyzowania i łączenia naiwnego, ignoranckiego anarchii z chaosem, jakoby te terminy miały cokolwiek wspólnego. Jeśli na przykład państwo zmonopolizowałoby produkcję żarówek, mówiono by nam, że sektor prywatny nie poradziłby sobie z ich produkcją, a jakże? Krytycy prywatyzacji twierdziliby, że sektor prywatny nie wyprodukuje żarówek ani w pożądanym przez ludzi rozmiarze, ani mocy, że sektor prywatny nie będzie produkował specyficznych żarówek na małe rynki, bo nie miałby z tego zysku, że prywaciarze demonizowani produkowaliby niebezpiecznie wybuchające żarówki i tak dalej, choć nikomu by się to nie opłacało. Ponieważ jednak od zawsze żyliśmy z żarówkami dostarczanymi przez prywatne przedsiębiorstwa, więc nastąpiła pewna habituacja, przyzwyczajenie, te zastrzeżenia wydają nam się zabawne. Nikt by sobie nie życzył spełnienia powyższych scenariuszy snutych przez krytyków, zatem sektor prywatny tych scenariuszy by nie zrealizował. Faktem jest, że konkurujące źródła prawa były dość powszechne w historii cywilizacji zachodniej. Gdy królowie zaczynali monopolizować funkcje prawne, robili tak nie z jakiejś abstrakcyjnej żądzy zaspokojenia porządku, zaprowadzenia porządku, który już istniał, ale z uwagi na pobierane przez nich opłaty z procesów rozstrzyganych w sądach królewskich. Naiwna teoria interesu publicznego, w którą w innych okolicznościach żadna rozsądna osoba nie wierzy, nie staje się tu nagle przekonująca. Murray Newton Rothbard lubił powoływać się na Franza Oppenheimera, który wyróżnił dwa sposoby bogacenia się. Pierwszy z nich opiera się na środkach ekonomicznych, polegających na wzbogacaniu się poprzez dobrowolną wymianę, tworzenie jakiegoś dobra lub usługi, za którą inni chcą zapłacić. Drugi z nich natomiast wiąże się ze środkami politycznymi, które obejmują nieodwzajemnione zawłaszczanie cudzej pracy.
Jak w obozie Rothbarda postrzegamy państwo? Nie jako niezbędnego dostawcę prawa i porządku, bezpieczeństwa czy innych tak zwanych dóbr publicznych. Cała ta teoria dóbr publicznych i tak jest dziurawa od błędów logicznych. Państwo jest raczej pasożytniczą instytucją żyjącą z bogactwa swoich poddanych, ukrywającą swój antyspołeczny, drapieżny charakter pod zasłoną interesu publicznego. W słowach Oppenheimera jest to organizacja posługująca się środkami politycznymi, czyli przymusowymi, w celu zdobywania bogactwa. Rothbard pisze, że państwo jest organizacją w społeczeństwie, która próbuje utrzymać wyłączność przy użyciu siły i przemocy na danym terenie. W szczególności zaś jest jedyną organizacją w społeczeństwie, która uzyskuje swoje dochody nie z dobrowolnych datków czy płatności za świadczone usługi, ale na drodze przymusowego haraczu, trybutu, podczas gdy inne jednostki bądź instytucje uzyskują wpływy z produkcji dóbr i usług poprzez pokojową i dobrowolną sprzedaż owych dóbr i usług innym. Państwo swoje dochody wymusza i posługuje się przy tym groźbą więzienia i bagnetu, używając i siły, i przemocy, by pozyskać dochody. Państwo zmierza zazwyczaj do tego, by regulować i wyznaczać wszelkie przejawy aktywności swoich indywidualnych poddanych, trzymać ich w ryzach niczym bydło hodowlane w zagrodzie. Państwo zapewnia legalny, uporządkowany, usystematyzowany kanał dla grabieży prywatnej własności, umożliwia pewne bezpieczne i względnie pokojowe bytowanie pasożytniczej kasty w społeczeństwie. Jako że produkcja musi przecież poprzedzać grabież, wolny rynek ma zawsze pierwszeństwo przed państwem. Państwo nigdy nie zostało stworzone na drodze umowy społecznej, zawsze rodziło się z podbojów i wyzysku. I jeśli ten opis państwa jest prawdziwy, a myślę, że mamy powody przypuszczać, że tak jest, to czy zaledwie ograniczenie go jest możliwe? I czy tak naprawdę powinniśmy do tego dążyć? Czy samoistnie nie powróci w błędnym kole do stanu sprzed ograniczenia? Czy zanim odrzucimy taką możliwość, nie powinniśmy chociaż zastanowić się, czy moglibyśmy żyć w świecie, w którym państwo by w ogóle nie istniało? Czy wolny rynek, miejsce dobrowolnej współpracy, przestrzeń dla interakcji ludzkich naprawdę może być motorem cywilizacji, a skądinąd wiemy, że tak? Wróćmy do zasad Konstytucji Ojców Założycieli U S A, mówią jedni. To bez wątpienia byłby postęp, ale doświadczenie pokazuje nam, że ograniczony rząd jest w stanie chwiejnej równowagi. Państwa nie mają interesu w pozostawaniu ograniczonymi na dłuższą metę, więc jeśli mogą rozszerzać swoją władzę i bogactwo, to robią to.
Następnym razem, gdy zauważysz, że bronisz ograniczonego rządu, zadaj sobie pytanie, dlaczego ten rząd nigdy przenigdy taki nie pozostawał. Może chcesz gwiazdkę z nieba? A co z ludźmi? Czy nie można im ufać, że będą pilnować, by rząd pozostał ograniczony? Odpowiedź na to pytanie znajduje się wszędzie dookoła ciebie. Wystarczy zmanipulować ich socjotechniką medialną, przekupić socjalnymi benefitami i już są w kieszeni państwa. W przeciwieństwie do państwa minimum, anarchokapitalizm nie wysuwa wobec społeczeństwa żadnych nieracjonalnych oczekiwań i roszczeń. Minarchista musi się pogimnastykować, by wymyślić, jak przekonać opinię publiczną, że chociaż państwo ma możliwość redystrybuowania bogactwa i wydawania pieniędzy na urocze projekty, które wszystkim się podobają, to jednak nie powinno tego robić. Zwolennik państwa minimum musi po kolei wyjaśniać wszystkie problemy wynikające z każdej wyobrażalnej interwencji państwa, podczas gdy intelektualiści, uniwersytety, media i klasa polityczna jednoczą się przeciwko niemu, by propagować odwrotne stanowisko. Zamiast angażować się w bezowocne próby tłumaczenia wszystkim, co jest nie tak z dopłatami dla ro- rolników, co jest złego w dofinansowaniu od Fedu, co nam nie pasuje w wojskowo-przemysłowych kompleksach, Military Industrial Complex, dlaczego kontrola cen nie działa, innymi słowy, zamiast próbować wpoić Amerykanom, Polakom wiedzę z zakresu studiów podyplomowych z ekonomii, historii i filozofii politycznej, społeczeństwo anarchokapitalistyczne wymagałoby od nich jedynie przestrzegania podstawowych i wspólnych dla wszystkich fundamentów moralnych. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Przestrzegaj dekalogu. Nie kradnij, nie morduj, nie gwałć, nie krzywdź niewinnych ludzi. I tyle. Nie narzucaj innym swojego stanowiska, zostaw innych w świętym spokoju. Wszystko, w co wierzymy, wynika z tych prostych zasad. Istnieje obszerna literatura traktująca o najczęstszych i najbardziej oczywistych zastrzeżeniach, na przykład czy społeczeństwo nie pogrążyłoby się w przemocy wskutek walk o wpływy prowadzonych przez uzbrojone bandy. Jak rozstrzygano by spory, jeśli mój sąsiad wybrałby jednego arbitra, a ja drugiego. Krótki esej nie może odpowiedzieć na te skomplikowane wątpliwości, dlatego warto odsyłać do innych źródeł. W ostatnich latach krąży w internecie pewien dowcip. Jaka jest różnica między zwolennikiem państwa minimalnego a anarchistą? Jakieś sześć miesięcy, bo wystarczy, żeby dojrzał do bycia konsekwentnym. Jeśli cenimy sobie zasady, spójność i sprawiedliwość, a sprzeciwiamy się przemocy, pasożytnictwu, monopolom, ten okres może być jeszcze krótszy. Zacznijmy czytać, zgłębiać wiedzę, poszerzać horyzonty i zobaczmy, dokąd nas to zaprowadzi. Bardzo dziękuję.